Cześć, tutaj Natalia Stanińska z Joganiki. Ogromnie się cieszę, że ze mną jesteś i że możemy dzisiaj znowu wspólnie praktykować. Dzisiaj praktyka krótka, ale esencjonalna i bardzo ważna. Już samym oddechem, takim świadomym wpuszczeniem oddechu do przestrzeni tułowia, możemy wydłużać i rozprężać kręgosłup. Będziemy dzisiaj praktykować oddech grawitacyjny, który pozwala z jednej strony zakorzenić podstawę kręgosłupa, uziemić ją, do tego, aby kręgosłup mógł wzrastać. Więc nasz oddech i nasza energia będzie podróżowała od podstawy kręgosłupa, od miednicy, aż po szczyt głowy. Chciałabym, żebyś wybrał swój wygodny siad. Pokażę jeden siad, który zazwyczaj bywa dla wszystkich bardzo, bardzo wygodny. Jest to siad w Virasanie. Możesz usiąść odpowiednio wysoko, z kolanami swobodnie na szerokość bioder. Ja usiądę dzisiaj w Siddhasanie, bo dla mnie ten siad jest wygodny. Ważne, żeby w Siddhasanie, tak samo jak i w Virasanie, ważne, żeby kolana, golenie były podparte. Możesz też praktykować ten oddech grawitacyjny siedząc na krześle, jeśli masz sporo ograniczenia w miednicy. Ok, no to usiądźmy w swoim wygodnym siadzie. Daj sobie chwilkę, żeby poczuć, gdzie są kolana, gdzie są golenie, żeby poczuć miednicę na tym, na czym siedzisz. Czy to jest wałek, poducha, czy to jest krzesło. Możesz zamknąć oczy, nie musisz. Jeśli nie zamykasz oczu, to spójrz w kierunku ziemi tak 2 metry przed siebie, rozmiękczając nieco powieki, no i sam wzrok. I bardzo łagodnie zacznij przechodzić do ciała, zacznij przechodzić do podstawy pozycji, więc poczuj kolana, uda, pozwól im się zupełnie rozluźnić. Poczuj wszystkie miejsca w ciele, które dotykają do ziemi, które tworzą tą bazę, ten kontakt z ziemią. Wyżej, dalej poczuj miednicę. Poczuj kości pośladków, prawą, lewą kość pośladka. I usiądź wygodnie pomiędzy tymi kośćmi, oddając ciężar równomiernie do prawej i do lewej strony, do prawego, lewego pośladka.
Pozwól miednicy ułożyć się swobodnie i neutralnie, czyli w pionie. Jeśli czujesz, że Twoja miednica przechyla się do tyłu, że zapadają się dolne plecy, może warto usiąść nieco wyżej. Poczuj całą przestrzeń tułowia. Niech przód tułowia, skóra na przodzie tułowia stanie się miękka. Niech skóra na plecach stanie się miękka, swobodna. Rozluźnij dłonie, rozluźnij ręce, a ramiona tak jakby chciały spłynąć z barków w kierunku ziemi. Poczuj głowę. Kiedy głowa jest swobodnie ułożona na szczycie kręgosłupa, to mamy wrażenie, że jest lekka. I niech ta praktyka takiego budowania wyobrażenia obecności w ciele od podstawy do szczytu głowy da Ci takie wewnętrzne poczucie tego, jak siedzisz, gdzie oddajesz ciężar, gdzie ciało jest w ogóle zorientowane, ułożone w przestrzeni. I bardzo łagodnie zacznij przechodzić do oddechu. Na razie niczego nie zmieniając, nie dodając, po prostu zaobserwuj swój oddech, taki naturalny oddech, który teraz się pojawia w przestrzeni tułowia. Poczuj wdech, poczuj wydech. Zaobserwuj, czy wdech jest równie długi jak wydech, czy wydech jest równie długi jak wdech. Nie oceniaj, ale po prostu obserwuj, jaki jest Twój oddech teraz. Oddech też nam bardzo mówi o tym, w jakim momencie jesteśmy, o tym, co w układzie nerwowym się dzieje, co w ciele się dzieje. Więc po prostu łagodnie obserwuj wdech, obserwuj wydech. I po czasie też możesz zauważyć, że oddech ma swój pewien rytm. Tak jak muzyka ma swój rytm, tak oddech. Wdech, wydech i zatrzymanie pomiędzy wdechem, wydechem tworzą pewnego rodzaju rytm oddechowy.
Poczuj, jak każdy kolejny wydech pozwala Ci coraz pełniej osadzić miednicę na tym, na czym siedzisz. Więc każdy wydech spływa z góry ciała, z klatki piersiowej w kierunku miednicy, pozwalając miednicy jeszcze pełniej rozszerzyć się, tak jakby rozsiąść, rozgościć na tym, na czym siedzisz. Kości pośladków stają się szerokie, dno miednicy staje się otwarte. A każdy kolejny wdech niech zaczyna się u podstawy kręgosłupa, czyli w miednicy, i każdy wdech zaczynasz prowadzić wzdłuż kręgosłupa do klatki piersiowej, pozwalając klatce piersiowej swobodnie rozszerzyć się z wdechem i być może ten wdech dojdzie aż do szczytu głowy. I potem kolejny wydech od głowy, od szczytu głowy przez ciało w kierunku miednicy. I wdech, który rozpoczyna się u podstawy kręgosłupa w miednicy i wędruje takim swobodnym strumieniem przez klatkę piersiową, rozszerzając ją aż do szczytu głowy. I kontynuuj to podróżowanie oddechu od góry do dołu, od dołu do góry, tak aby kręgosłup mógł się teraz rozprzestrzeniać pomiędzy tymi dwoma kierunkami ruchu, między tym, co na dole, między ziemią, a między tym, co do góry, między sufitem, niebem. I w tej przestrzeni kręgosłup może się zacząć rozprężać, kręgi mogą zacząć oddalać się od siebie w taki bardzo bezwysiłkowy, miękki sposób. Wdech pozwala mi wzrastać, a wydech pozwala mi rozluźniać to, co trzeba i pozwala mi puszczać, zapuszczać korzenie mojej podstawy. Daje mi poczucie stabilności.
Jeszcze chwilkę zostań w tym takim świadomym podróżowaniu wdechu i wydechu. Oddech grawitacyjny, czyli czuję grawitację. Czuję też ten kierunek do góry, kierunek do sufitu, do nieba. Każdy wdech tworzy przestrzeń w kręgosłupie, w bokach tułowia. Taką miękką, swobodną przestrzeń, a każdy wydech pozwala mi coś puścić, pozwala mi spłynąć do podstawy pozycji. I możesz zostać i kontynuować tę praktykę. A jeśli wychodzisz razem ze mną, to powoli połącz dłonie, ustaw kciuki na mostku, kciukami unieś mostek w górę, pochyl głowę w kierunku dłoni. I podziękuj sobie za tę praktykę obecności i uważności w ciele, w oddechu. I powolutku rozluźnij ręce, podnieś głowę, otwórz oczy. Ok. Chciałam jeszcze dodać, że dzisiaj robiliśmy tę praktykę w siadzie, żeby ją poczuć, kiedy ciało nie jest równomiernie ustawione, kiedy siedzimy, ale tak naprawdę tą praktykę możecie też robić w trakcie praktyki jogi, szczególnie we wszelkich siadach, w skłonach, też w pozycjach stojących. Także jeśli poczujecie ten kierunek ruchu, taki podróżujący oddech wzdłuż kręgosłupa, możecie to przenosić potem dalej i szerzej w swoją praktykę jogi. Dziękuję bardzo za tą wspólną praktykę. Korzystaj z niej, kiedy potrzebujesz i pamiętaj, żeby dać mi znać, jak się czujesz, czy ta praktyka była dla Ciebie ciekawa. Subskrybuj mój kanał po więcej, a po jeszcze więcej zapraszam na platformę Joganika, tam dużo dobra, trochę medytacji, praktyk jogi. Także zapraszam i do zobaczenia na kolejnych zajęciach. Dzięki.